Cześć, witam wszystkich na kanale Pierwszy Grosz, czyli miejscu, w którym dowiecie się, gdzie i jak zarabiać swoje pierwsze pieniądze poprzez internet. No i co, nie przedłużając tego wstępu, link do rejestracji na przedstawianej przeze mnie dzisiaj stronie oczywiście macie w opisie filmu. No i co, po kliknięciu w ten link przenosi Was do pola, w którym się rejestrujecie. Trzeba tam podać tylko e-mail i ustawić hasło. No i przenosi Was tutaj na panel główny. No i co, może powiem jeszcze tak pokrótce, na czym ta strona, ten panel polega, a mianowicie chodzi tutaj po prostu o to, że na e-mail, którego użyliście do zarejestrowania się na tym panelu, przychodzą Wam płatne reklamy, płatne maile. No i po prostu gdy takiego maila widzicie, to po prostu w niego klikacie i dostajecie z niego prowizję. Także to jest cała filozofia na tej stronie. Na pewno nie jest ona bardzo czasochłonna, jest ona bardzo prosta, szybko się z niej korzysta, bo tak jak mówię, jedno kliknięcie wystarczy, żeby zarobić parę, paręnaście lub parę dziesiąt nawet groszy, a wszystko zależy od tego, jak aktywnie na tej stronie jesteśmy, bo im większy mamy poziom, tym ten cashback na tej stronie jest większy. Czyli na pewno opłaca się tutaj być aktywnym, bo tak jak wspomniałem, większy poziom równa się większy cashback, czyli po prostu większe zarobki na tej stronie. No i jak widzicie na swoim panelu macie swój poziom. Ja aktualnie mam poziom numer 5, bo troszkę już z tej strony korzystam. Ostatnio może troszkę mniej, ale ogólnie dużo, bardzo dużo z niej korzystałem w swoim czasie. No i jak widzicie, mam tutaj zarobione prawie 30 zł. Jest to suma moich wszystkich zarobków od początku zabawy na tej stronie. Do wypłaty mam już całą tą kwotę przeznaczoną, czyli całość, którą tutaj zarobiłem, mógłbym sobie już wypłacić, bo minimum, jak widzicie, jest wyznaczone na 20 zł, czyli to minimum już przekroczyłem, no i mogę sobie tutaj już tą kwotę wypłacić. A jak to zrobić? Osoby, które posiadają po prostu konta bankowe, podają numer swojego konta i mogą na te konto te pieniądze wypłacać. Tutaj mamy jeszcze taką tutaj opcję oczekujące, czyli te zarobki z tych reklam, które klikamy, są tutaj w oczekujących. Czekamy, aż zostaną one tak jakby zaakceptowane i przeznaczone już do wypłaty. Jak widzicie, ja mam na razie 0 zł, no bo aktualnie z tej stronki nie korzystałem, ale na pewno teraz zacznę. Także tak to tutaj się prezentuje. Tak jak wspomniałem, za każdy wbity poziom tutaj na tej stronie, za waszą aktywność, im większa ta aktywność jest, tym po prostu ten cashback jest coraz większy. Także opłaca się tutaj być aktywnym, bo im wyższy ten poziom macie, tak jak powiedziałem, tym więcej po prostu tego cashbacku otrzymujecie. No i co? Może sobie klikniemy w następną opcję.
Tutaj właśnie, jak widzicie, wypłać pieniądze, jest ta opcja. Trzeba tutaj po prostu uzupełnić pole w wasz numer bankowy i możecie sobie po prostu z tej strony wypłacić. Macie tutaj też źródła swoich, moich dochodów. Z mailingów jest to prawie 30 zł, z poleconych 0 zł, no i z bonusów jest 2 grosze. Szczerze przyznam się, nawet nie wiem, z czego ten bonus jest, no ale zawsze tam jakieś grosze wpadły. Tutaj mamy kolejną zakładeczkę reklamy. No i tutaj widzimy wszystkie reklamy, które zostały do nas wysłane w ostatnim czasie. Tak jak widzimy, moja tutaj była ostatnia chyba sprzed 2 miesięcy, ale nawet jej nie klikałem, no bo wtedy jakoś z tej stronki nie korzystałem. Teraz na pewno zacznę i tutaj mamy zaznaczone, czy reklama została rozliczona. No została rozliczona, ale ja prowizji nie dostałem, no bo tej reklamy na swoim mailu nie kliknąłem. Tak jak tutaj zresztą widzimy, że nie kliknąłem. No i na przykład informację klikamy i widzimy na przykład, że cena za kliknięcie takiej reklamy to jest 20 groszy, więc stawki są na pewno fajne. Jak widzimy, tych reklam jest dość sporo, dziennie mogą być nawet 3, także paręnaście, parędziesiąt groszy, czy nawet parę złotych można w jeden dzień zgarnąć. Także myślę, że warto na tej stronie się zarejestrować, bo tak jak mówię, nie jest ona czasochłonna, a gdzieś tam sobie raz dziennie, dwa razy dziennie można wejść na tego maila, kliknąć reklamkę i powoli do tej wypłaty zbierać. No i co? Kolejną też opcją tutaj bonusową taką dla nas, dla osób korzystających z tej strony jest po prostu reklamowanie tej strony, tego panelu, bo tak jak widzimy, to jest program partnerski. Polecaj nas swoim znajomym, a zyskasz na tym ty i oni. I tak jak widzimy, jeśli polecony przez Ciebie znajomy będzie aktywnym użytkownikiem, osiągnie minimum 5 level, dostaniesz za niego 10 zł. Czyli warto sobie też tą stronkę gdzieś wśród swoich znajomych polecać, bo jeżeli będą oni aktywni, to z jednej takiej aktywnej osoby po wbiciu odpowiedniego poziomu przez tą osobę dostajemy za nią 10 zł. Czyli dwie takie osoby aktywne, no i można powiedzieć, że mamy minimum do wypłaty uzbierane. Także myślę, że warto sobie też to tutaj polecać, bo tak jak mówię, jest to jakiś tam dodatkowy bonus, dodatkowa opcja dla nas na po prostu zarabianie. No i co, jest to, tak jak powiedziałem, bardzo, bardzo prosta stronka w obsłudze, nie jest ona czasochłonna, także warto się, myślę, na niej zarejestrować. No i co, no i tyle. Myślę, że przedstawiłem to, opisałem tu wszystko, co ta strona oferuje, a nie jest ona, tak jak powiedziałem, skomplikowana, bo polega tylko na czytaniu tych maili. Także co, ja się chyba z Wami żegnam, słyszymy się w kolejnym materiale i co, do usłyszenia, cześć!